Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Seven Days z Alfą dwadzieścia jeden. Kontynuujemy tutaj przygodę, mamy dzień dwudziesty ósmy, właśnie wybiła godzina szósta. Ja podejmuję się zadania kolejnej infestacji. Tak, infestacji można powiedzieć, że tutaj całkiem spory market budowlany jest. Zobaczymy, jak to pójdzie. Muszę tylko sobie poprawić mikrofon, bo trochę opadł. No to co, moi drodzy, bez zbędnego przeciągania tutaj kontynuujemy rozróbę. Kurczę, widzicie te ufortyfikowania? Tam jest kura. I kury nie ma. Dobra, ciekawe, ciekawe kto tutaj, czy coś się już pojawią. Podejrzewam, że będą napaleńcy, spaleńcy. Ja sobie to, ja sobie... Okej, dobra, mamy pierwszych delikwentów. Chodźmy tutaj na, na zewnątrz. Ej, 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 ej! Cholera jasna. Wytrzymałe skubańce. No nareszcie, ty. No z Big Mamą mógł być problem, bo faktycznie jest mocniejsza. Ale to nic. Lecimy dalej. Podniosłem sobie perk. O kurde. To jest czas, żeby wytestować nową broń. Ale to ma moc, państwo drodzy. Ale to ma moc. Dobra, chyba będzie dużo tych napaleńców. O panie, dobra. Dziękuję, dobranoc. Fantastyczna broń. Już mi się podoba. No proszę, kurde, jak schowana tutaj. Ha, ha, ha. Już cię ktoś z kimś trzaska. Dobra. Spadają na dół. Bęk. Już wiecie co? Jajajajajaj. Bęk. Chyba muszę zacząć produkować więcej amunicji. Dobra, pobudzili się. Muszę zacząć produkować więcej amunicji. Chodźcie tutaj, gęsiego. No, muszę uważać, żeby nie zrobili mi plecków, ale widać nie są zbytnio inteligentni. Dawaj strzałę. Nie biegaj. Powoli. Tutaj mamy główny lód, a oni sobie tam... O, widzę, widzę kogoś. Jak on nie dostał? Esz. Dobra, wiecie co? Pierdykniemy go tam. A ten się obudził już, chyba. Dobra. Idziemy, jak gra pokazuje. Tutaj zablokowane. Warto byłoby pałkami tutaj podnieść sobie. O, proszę, proszę, proszę. Jakie kurde chyce. Jeszcze coś spadło. Muszę uważać, żeby pleców nie porobili, bo to takie będzie mało fajne. O! Jakaś gra świateł. No jeszcze wstaniesz. Coś tam biega, ale gdzie? Aha! Z zewnątrz. Cholera. Chyba muszę zacząć myśleć o dobrym pancerzu, bo wygląda na to. O hej. Jeszcze pieseł? Coś dupło, ale nie wiem co. Dobra, dużo się ich tutaj gdzieś obudziło. Ciekawe skąd. Wkurzyli się. Ewidentnie się wkurzyli. Hello. Dobra, chodźmy jednak tutaj ich. A. Za dużo, za dużo, za dużo, za dużo. Muszę uważać na te psy.
Fantastycznie. Dużo ich tam. Otworzymy i uciekniemy. Uciekaj! Szybko! Cholera, komplikujesz mi sprawę. Eh. Uff. Dobra. Co dalej? Podejrzewam, że jeszcze tutaj trochę ich będzie. Halo? O właśnie. O kurde! A! Wojskowy! Ała, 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 uciekaj. To jest czas, aby się uleczyć apteczką. Kurde, tak jak nigdy nie używałem apteczek, to tutaj chyba podchodzę trochę lekceważąco. I dlatego te zombiaki takie, wiecie, czasem mnie tam pierdykną. O kurde! O kurde, mać! Zamykaj!
Te ich animacje naprawdę czasem bywają bardzo ciężkie do odczytania. No to co, zadanie wykonane. Pozostało tylko pozbierać tutaj fanty. Mm, mm, mm. Trochę tego tutaj będzie. Więc bierzemy lepsze okulary. Zbieramy co mamy. Oczywiście jedzenie, jedzenie sobie zjedzmy, bo oczywiście postać się mocno zmęczyła. No i tutaj lutujemy. W porządku, moi drodzy. Market już jest przeczesany, został tylko główny lut. Tak więc trzymajcie kciuki, co tam takiego ciekawego mogę znaleźć. Ja sobie tylko tutaj to zrzucę, żeby mieć miejsce. I uwaga, zaczynamy od takich zwykłych rzeczy właśnie jak kawałek tkaniny, ogarniacz, proszę, trochę amunicji. Jak najbardziej, amunicja się przyda. Tutaj te skrzynie. Na, narzędzi z odzysku, wytwarzanie, książka kolejna. Tutaj mamy wytwarzanie kasztet, kastetów. Ym, możemy sobie wziąć te witaminy, gdziekolwiek one są. Tyk. Aloesik. Pudło Savage Country. Wytwarzanie maczug i znowu aloes. Dobra, i teraz pozostały dwie najlepsze skrzynie. Uwaga. Damn! Damn, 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 damn. Dużo tego. Następne. Tego się możemy nauczyć, tego się możemy nauczyć. Co prawda skórzane rękawice. Ech, tak średnio, kurde, sześć wytrychów. No dobra, w porządku. Czyli nie pozostaje nic innego, jak jechać się zrzucić. Ale wiecie co? Po drodze mamy jeszcze tutaj skarb do odkopania. Skarb Nicole. Więc ja tam polecę. I zobaczymy się już po prostu na miejscu, jak tu się z tego wszystkiego... Ach, kurde, myślałem, że trochę więcej tych rzeczy wejdzie. Ale dobra, mm, można wsadzić powiedzmy to. I to by było na tyle. O, ale kurde, mam aż jedno miejsce więcej. W porządku. Infestacja poziomu piątego już jest za nami. Teraz jedziemy właśnie do tego skarbu. No i zobaczymy się już, jak, jak będę otwierać skrzynię. Muszę sobie tylko zaznaczyć. Szybki. I jedziemy. No dobra. Mam już skarb. Zobaczymy, co tam takiego ciekawego jest. Oczywiście muszą być wytrychy, nie? Mam sześć wytrychów, więc miejmy nadzieję, że... Dobra, jeden już pękł. Mam nadzieję, że uda się w ciągu tych sześciu wytrychów otworzyć ten skarb. Dobra, kolejny już pękł, kolejny już pękł.
Uff, dobra, udało się. Sprawdzę tylko, czy mam okulary. Mam okulary i otwieramy. Mm-hmm. piętnaście tysięcy żetonów księcia. Wow. Nice. Zabieramy te części, uciekamy stąd, idziemy właśnie zakończyć zadanie infestacji. Po drodze mam jeszcze dropa, ale już nie będę wam go zamę- was go was męczył nim. Co tam takiego ciekawego jest? Chyba że będzie coś takiego, że rozsadzi mi głowę. Ej, kurde, to są dwa dropy. No do tego jest ewidentnie bliżej. Najgorsze, że nie mam już miejsca i zaraz będzie tak, że będę musiał coś wyrzucać. Mm, dobra, kawy się mogę napić, kukurydzy nie potrzebuję, dwa zestawy książek. Dobra, to mogę zjeść. To już mam jedno miejsce. Mm. Dobra, modyfikuj. O, pięknie, fantastycznie. Kolejny pakiet farmy. O, muszę wrócić do tej farmy, bo przecież zaniedbuję strasznie. A przydałoby się już na przykład jakieś tam ziemniaczki, jakąś super kukurydzę zasiać. Żeby to już po prostu zwyczajnie było, żeby to już rosło, żeby nie musiał sobie o tym myśleć. W porządku. No to lecimy do tradera. czterdzieści osiem procent paliwa i tutaj jest jeszcze ten jeden drop. Dobra. Zobaczymy, co tam takiego ciekawego jest. Uuu, pakiet sztucer. Mm, mm, mm. Dobra, Travissimo nie potrzebuję, tego się mogę napić. To już mam dwa. Mm, antybiotyków nie potrzebuję, dobra. Wyrzucam antybiotyki na bogato. Aha. dwudziesty ósmy dzień, dzisiaj horda. No, może być ciekawie. Chciałbym już mieć motocykl. Ojejku, jakby się ten motocykl przydał. Ale nie wydaje mi się, żeby teraz trader jeszcze dawał mi zadania szóstego tieru, bo chyba za mało ich zrobiłem, tego piątego. Co najmniej chyba dziesięć jest do zrobienia, aby móc później odblokować. Dobra.
Tak czy siak na pewno będziemy mieć jakąś nagrodę. I tak czy siak nie mam miejsca, żeby odebrać tą nagrodę. Spróbujmy coś tutaj wcisnąć. O, udało się coś wcisnąć. Yy... No nie, nie ma. Ewidentnie nie ma. A jeszcze przecież teraz miał restock, nie? Kurde, ile ja mam amunicji, jak szalony. Tu, dwa, tu trzydzieści tysięcy, w domu mam jeszcze chyba dwadzieścia.
Are you a customer?
Dobra, uwaga.
I sure doubted it, but you pay me off.
Karabin maszynowy M sześćdziesiąt. Chyba nie muszę nic mówić. Czy masz jakąś robotę? No i teraz pozbądź się, no to już niestety jest coraz dalej. Znowu infestacja zainfekowanych. Kurde, no. Chciałbym coś innego zrobić. Pozbądź się zombie. Wygląda na to, że już chyba nie będę was zamęczał tutaj tymi zadaniami.
I've got a job for you. Well, get busy. We're burning daylight.
Co ty tu masz?
Time to move on.
Czekaj, naprawimy to. I teraz tobie to sprzedam. No, już lepszy hajsik. Strzelby, to, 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 to. Kurde, mamy M sześćdziesiąt.
I guess you're not so bad after all.
Pa, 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 pa. Oh yeah! I teraz do tego jeszcze powiększony magazynek. Gdzie? Magazynek bębenkowy. I będzie pa, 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 pa. Do tego jeszcze amunicja ta... Jaka to jest ta wybuchowa? Która się charakteryzuje lepszą penetracją pancerza. O panie, teraz... O, na bogato. Na bogato, moi drodzy. Gdzieś znowu wpadłem do tej mojej wspaniałej dziury, której ach, nie cierpię. Można powiedzieć, że do szczęścia brakuje mi tylko i wyłącznie... Czego? Stacji. Nie stacji badawczej, tylko tej właśnie do... Do czego? Do gotowania benzyny. O panie, to to już by było super. Dobra. Tu, kończ, tu robimy to, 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 to. To teraz tak. Ja tutaj się szybko zrzucę i pokażę wam jeszcze, co tam takiego ciekawego było. Bo nie będę was zanudzał zakupami u tradera czy coś. Otworzymy tę skrzynię. Uwaga. Zestawy wytwarzania pancerzy. Wytwarzanie pułapek, wytwarzanie maczug. Uwaga, następne.
Znowu wytwarzanie maczug. Kij baseballowy jakości pięć. Uuu. Rozwija umiejętność... Co? Aha, wytwarzania łuków. Dobra, w porządku, w porządku. Tak się zastanawiałem, co ja łuku nie umiem robić? I wytwarzanie strzel. Pompka jakości jeden. Akurat nie tym razem. Tutaj, proszę, sztucer i książki. Tutaj. Niestety te już umiem. Tak więc zaraz lecą do tutaj. Tutaj też to zrzucę do farmy. No będę musiał się zająć tym. I tu mamy jeszcze pakiet jedzenia. Uwaga, co w pakiecie jedzenie? To z tuńczykiem. O. Fajnie, zrobiłem sobie tutaj tyle skrzynek, a ja sobie jedzonko dam tutaj. I pięknie, fantastycznie. Kolejne księż... Poziom cztery spaghetti. Teraz co do, do takiego spaghetti jest potrzebne? Co? Okej, dobra. Puszki, trochę grzybów, trochę tłuszczu i woda. No muszę zbierać te, muszę zbierać te skrzynki na nowo. Fu, skrzynki, puszki. Ja sobie tutaj zostawię ten pancerz i broń, ten sztucer sobie tutaj zrzucę. Kurde, ten karabin snajperski. Czyli teoretycznie będę miał trzy bronie. Będę mógł wpakować jakiś tłumik albo coś do tego. W porządku, moi drodzy. Ja się tutaj już z wami żegnam. Wielkie dzięki za oglądanie. Horda będzie w następnym odcinku. Będziemy tutaj szykować się na to. Muszę zdobyć trochę paliwa, aby uruchomić generator. No i wiadomo tutaj, żeby ten pastuch działał, nie? Dobra, w porządku, moi drodzy. Tu wygląda na to, że to jest chyba wszystko, tu, co tutaj mogłem zrobić. Ja się tutaj z wami żegnam. Wielkie dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, by zostawić kciuka w górę, jeśli się seria podoba. Ewentualnie możecie również zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda i do sekcji komentarzy. Trzymajcie się ciepło i do następnego.